Zadanie 23 za 1 punkt. W kartezjańskim układzie współrzędnych XY proste K oraz L są określone równaniami i mamy wzory na prostą K oraz L. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Proste K oraz L są równoległe. Jakieś słowo klucz. Gdy liczba m jest równa. No właśnie. Proste mają być równoległe, więc od razu powinno wskoczyć do głowy warunek równoległości prostych. Proste K i R są równoległe, gdy A1 jest równe A2. Czyli innymi słowy, współczynniki kierunkowe są sobie równe. A w praktyce to, co stoi przy x, jest sobie równe. No to zidentyfikujmy, jaki jest współczynnik kierunkowy prostej K, czyli to nasze A1. Przy x stoi takie wyrażenie zależne od m, m-2, to będzie nasze A1. A w prostej L współczynnik kierunkowy, czyli nasze A2 jest równe minus 4, no tutaj nie zależy od m w żaden sposób. To nawet lepiej. A1 wklejam wyrażenie m-2. A2 wklejam minus 4. No i obliczam wartość m. Takie m powoduje, że proste o podanych równaniach są równoległe. Czyli właściwa odpowiedzią jest tutaj odpowiedź B.